Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z LEGO, chociaż to jest pierwszy film y, z LEGO, ale głosowaliście w, y, w społeczności, że chcecie filmy z LEGO, więc to jest nasz pierwszy film, taka recenzja, re, ten, recenzja z Lego City. No i co, sobie otworzymy ten zestaw, który jest chyba z dwa tysiące siedemnastego albo y, z szesnastego roku, dwa tysiące szesnastego roku. No i y, on co rok drożeje, więc teraz to nie jest taki tani, ale ja już się biorę do składania. No i już widzowie, wszystko poskładałem, ale najpierw y, przejdziemy do pojazdów. No i pierwszy się zajmiemy helikopterem. No to tak widzowie, tak to o, y, wygląda z boku. Fajne ma tutaj, o, przepraszam, y, te śmigło i tutaj jest wszystko fajnie. Tutaj y, też tak samo, tylko no, krótkofalówka jest ta, te walkie-talkie, tutaj mamy te kajdanki. No i tutaj jest na jakąś postać y, miejsce, tam już jest jakiś, jakaś pani, pilot. No i to możemy oczywiście tym operować. No i dobra, ja już to zamykam i przechodzimy do kolejnego. No i tu jest motor, tylko widzowie, on mi trochę tutaj, w sensie go jak poskładałem, to mój brat tutaj część taką jedną zabrał i ja musiałam taką dać szarą, więc tutaj przepraszam, się troszeczkę różni, różni. No ale myślę, że nie jest źle. O, jeju, przepraszam, tutaj o. No i to tak o wygląda, jest w ogóle taki, no taki fajny motor, już takiego, taki jeden mam. No i tutaj jest jakiś też pan kierowca, który no ma, tak wygląda. Chwilka. O, tak o wygląda taki zwykły pan i z Lego, pan z Lego i przechodzimy te, do kolejnego pojazdu. No i zdecydowanie to jest mój ulubiony faworyt y, te, y, z pojazdów z tego zestawu. To jest radiowóz policyjny, on jest bardzo fajny. Tutaj mamy, y, tak wygląda z przodu. Jest taki też sportowy, nie? Y, no i tak fajnie sobie wygląda. Tutaj jest jeszcze pani kierowca. Czekajcie, muszę wyjąć. No więc widzowie, ona tak o tutaj wygląda, takie fajne ma tu włosy, które są połączone z tą oto czapeczką. Fajny ma strój, okulary mi się podobają, więc a jeszcze tu przejdźmy, tak o, tu wszystko wygląda, pyk. Podobały mi się też mega te błotniki, błotniki i koła. No i moja ocenka od zera do dziesięciu to dziesięć.
No a to jest ostatni, widzowie, z pojazdów. To jest taki ten, tych więźniów, nie wiem, jakichś piratów drogowych. Pojazd, jego kierowczynią jest ta oto jakaś pani, która, o, popatrzcie sobie z bliska, tak wygląda, jest taka, ma takie ubranko szare, takie o włosy, tutaj jest ten, nie pamiętam jak to się nazywa, taka czarna opaska, tak to nazwę, no i tak wygląda od tyłu. No i jeszcze, widzowie, tylko tych dwóch figurek wam nie pokazałem, tu jedna z nich jest więźniem i druga jest chyba komendantem tego całego komisariatu, ale poczekajcie. Dobra, ja was, widzowie, najmocniej przepraszam, bo mój brat zgubił tego oto pana i no ja go pytałem, gdzie on jest i on powiedział, że nie wie, więc jakby no wam go nie pokażę. Ale jeszcze mogę wam pokazać taką, nie wiem czy figurkę takiego oto pieska policyjnego, który tak się oto tu prezentuje. No myślę, że jest fajny, taki fajny, no po prostu, nie wiem, owczarek niemiecki. I dobra, ja przechodzę już do kolejnej rzeczy. No i widzowie, przeszliśmy już do budynku. Oczywiście go się składa na części i tu jest jedna y, część, pierwsza, no w której jest ten oto garaż. Fajny on jest, bo tutaj też wjeżdża ten oto radiowóz. No, więc tak to jest. Ale i wyjeżdża za pomocą takiego tylniego mechanizmu, który popycha. No, ale można szybciej i widzicie go. Tam jest taki, patrzcie, teraz nim poruszam. No, więc widzicie, tutaj w ogóle mamy taki fajny, y, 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 taki płaski niebieski, takie płaskie niebieskie klocki. Tutaj napis policja, y, policja. Tu jest taka antenka, taki, taka poręcz. Tu mamy, no w ogóle ten cały mechanizm, nie? O którym wam mówiłem. No i tu jest takie biurko, biuro dla jakiegoś policjanta, tylko to krzesło chyba tu powinno być. No i tak to jest złożone. Tutaj mamy taki daszek w ogóle. Poczekajcie. O, widzicie, to jest jeden klocek, tylko bez tego białego. No i tak to się tutaj przyczepia. A już przechodzimy do kolejnej części. No i widzowie, kolejna część tego zestawu. Jest tu taki szlaban, który jest jak tam na zestawie pokazany.
O taki o. No i tutaj widzicie, widzowie, mamy takie lampy. Tu jest na heliko... Czekajcie. Na helikopter lądowisko. Yy, mamy takie fajne szyby, w ogóle to są naklejki, nie? To wszystko. Te paski i tak dalej. Yy, tutaj mamy welcome home. Witamy w domu. Yy, tam, bo tu będzie takie więzienie, no ale ten chyba tu trochę źle pos-, czekajcie, źle poskładałem niechcący. No i tutaj mamy takie też z naklejką, gdzie się cyka zdjęcie dla więźnia, nie? No i tutaj mamy ekspres do kawy, do, w sensie woda. Tu są też jakieś biurka, yy, mamy o tako, te monitorki, tak wygląda, czekajcie, jakby, o, urwę jedno biurko, tak wyglądają monitorki, no i tak wszędzie to wygląda. Yy, o, tak, bo tu damy, tu są chyba takie yy, klocki, żeby na przykład samemu można też dołączyć, dołączyć jakieś też płytki, na nich też trochę to powiększać, nie? No i przechodzimy do ostatniej części. I tą częścią jest areszt, yy, w którym sobie mieszkają, yy, mieszkają. Są przechowywani więźniowie, też takie lampy, one tu fajnie wyglądają, się prezentują. Mamy tu takie o rzeczy, tu w ogóle, czekajcie, jak tu się, tu się tako wkłada, to tu no jest taka klapa, nie? Tylko teraz jej nie podniosę. A tu, o, czekajcie, no, klapa taka jest. Tu jest, są, jest łóżko, no, taka jakby kryjówka, no i mamy drugie łóżko, ale to już nie jest kryjówka. Są łazien-, łazienki, ubikacje takie, no i tutaj jest też fajna ściana taka, z, gdzie ktoś sobie grał chyba sam w kółko i krzyżyk, jakiś plan opracowywał i liczył dni do wyjścia. Czekajcie, bo trochę teraz źle to się nagrywa, ale no i tutaj widzowie mamy takie coś, co się podnosi i dyna-, są dwa dynamity z tego zestawu. Tu się to o na przykład wkłada jak się chce i tu się klika, no i to wypada, tylko to mocno wypada, nie? No bo to jest to tako, patrz, się wsadza i to tako jest, więc to nie jest jakieś takie mocne ultra, ultra, ale nie no, takie dobre, więc mm, polecam. O, widzowie, czekajcie, muszę to włożyć.
No widzowie, trzeba było to przekręcić w tamtą stronę, żeby to w ścianę włożyć. No i tak to się wszystko prezentuje. Moim zdaniem to jest bardzo, dla mnie bardzo fajne. Podoba mi się ten zestaw cały. No i poczekajcie, jeszcze wszystko Wam pokażę w całości. No więc, no więc widzowie, tak się wszystko prezentuje złożone. Moja ocenka zestawu od zera do dziesięciu to dziesięć na dziesięć. Tylko chwila, jeszcze ostatni szczegół. To nie mamy coś takiego, o, tu pokazane. Takie rzeczy, nie? No więc tu już wszystko tak wygląda i, i tak, i tak to wygląda. Więc ja się z Wami, widzowie, żegnam i zapraszam na kolejny odcinek, który będzie za chyba dwa albo trzy dni. No i dużo zdrówka, cześć i czołem.